Szczęść Boże.
Pokój i dobro.
No właśnie, miał być pokój do...
Zapomniał ojciec po wakacjach, widzę.
No, daleko. E, <clears throat> odpowiadając oczywiście, tak jak formuła programu przewiduje, na wasze pytanie dzisiaj, e, podejmiemy temat, no powiedzielibyśmy, tatuaży po katolicku, no i kolczykowania się w różnych miejscach i z różną częstotliwością. E, to jest kwestia tatuażu, takiego zdobienia ciała rozmaitymi malowidłami, pewno o tyle jeszcze kontrowersyjna, ponieważ kiedyś świadek przestępczy tatuował się i odznaczał.
Tak. No niekoniecznie świadek, no bo przecież marynarze, wojskowi, no także to, to nie jest rzecz nowa, ale chyba staje się coraz bardziej powszechna.
A no właśnie. Pytanie brzmiało, czy to grzech, jeżeli ktoś ma nosić tatuaże na sobie. I to pytanie dotyczyło przede wszystkim, czy to jest grzech, jeżeli ma się wytatuowane jakieś symbole religijne, na przykład ktoś z miłości do Matki Bożej mają na, na ramieniu tutaj Mateczkę Niepokalaną albo Pana Jezusa na wysokości serca, czy, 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 czy to się godzi, czy nie. Ja myślę, że w ogóle zanim odpowiemy na to pytanie, czy, czy to yy, czy się godzi się, czy nie, no właśnie, myślę, że, że trzeba powiedzieć sobie, że jeżeli ktoś nosi tatuaż yy, jakiś drobny tylko dla ozdoby, no to jest kwestia gustu i smaku.
Godzi się nosić tatuaże z, ze świętymi postaciami.
Ja się nie znam na tym.
I pewno kwestia też mody, bo to myślę, że to się staje coraz bardziej modne, a, a mody, mody przemijają, no mody przemijają, także...
Nie znam się na ile to jest szkodliwe dla ciała. No, nie wiem, nie wiem, czy to jest szkodliwe, czy nie, mody przemijają, w każdym, no tatuaż zostaje.
<laughs>
<laughs> Natomiast, no, jeżeli ktoś tatuuje się nie akceptując swojego ciała, nie akceptując, te, nie dbając o nie, właściwie niszcząc je, jeśli jest to jak, wyraz jakiegoś wewnętrznego, nie wiem, krzyku, o, o zwróceniu na siebie uwagi, o, ym, o zaistnienie, no to to już jest problem. Albo się nadaje do psychologa, albo faktycznie jest to wykroczenie przeciwko piątemu przykazaniu, jako niedbałość o własne ciało, jako brak szacunku do własnego ciała. No to pytanie, jaki jest motyw tego tatuażu tak naprawdę i to yy, z, kolczy- z kolczykowaniem to już chyba w ogóle podobnie, już nie mówię, czasami tam się coś może babrać, no ale to, to jest chyba kwestia w ogóle smaku, a nie, a, a nie grzechu, że ktoś, nie wiem, zakolczykuje sobie pępek, brwi całe i tutaj pejsy sobie wy, wykolczykuje, no.
Nie,
Nie, naprawdę nie wiem, jak to się ma do szkodzenia sobie na zdrowiu, nie noszę kolczyków, także to je, jeżeli szkodzi na zdrowiu, sprawa jest jasna, jeżeli nie, to jest pewnie kwestia gustu i jakiegoś wyrażania siebie, bo to, co mam, to, co noszę, to, to w jakiś sposób mnie wyraża i pytanie, co to ma wyrażać, nie?
czyli właściwie no, Pytając o tatuaże, pytając o, o tą całą sprawę związaną z kolczykowaniem, trzeba, trzeba szukać tego, tego drugiego dna. Co jest, co jest powodem tego, że ktoś nagle zaczyna tak, a nie inaczej wyglądać, zaczyna się tatuować, zaczyna... I to nie chodzi tylko o, o, o tatuowanie, tu chodzi o, o, o malowanie, to chodzi o, o noszenie różnego rodzaju ciuchów, które, które mają coś wyrażać, tak?
Mm.
Czyli ten człowiek coś, coś, tak, no właśnie.
Tak, emo na przykład coś wyraża też, nie?
A więc to jest pytanie, o co, o co chodzi temu człowiekowi, dlaczego on to robi, gdzie są jego, gdzie jest, gdzie jest to drugie dno, a jeżeli jest to rzeczywiście tak, jak tutaj ojciec Leonard mówi, no, z, z wielką przesadą, no to, no to trzeba naprawdę zapytać się o, o takie podstawy naprawdę zdrowia już teraz, już, już psychicznego. Tu nie chodzi już teraz o jakiś bunt, czy o jakieś wołanie, czy o jakieś, jakąś chęć zauważenia, ale może coś, coś głębszego, jakieś, jakieś, jakaś choroba psychiczna, która no, sprawia, że ten człowiek wyraża się tak, a nie, albo jakieś zaburzenia.
No bo przynajmniej jakieś zaburzenia, nie?
No, no jest to na pewno sprawa człowieka i, i tego, co on chce tym, tym wszystkim wyrazić. Pewno jedna, jedna sprawa to jest sprawa mody, o, o, o której tutaj mówiliśmy, która przemija, a druga sprawa no, jest to związana właśnie z, z, z tą psychiką człowieka. Co ten człowiek chce przez to wyrazić?
No i kwestia tych noszenia tych symboli religijnych. No na przykład gdyby sobie ktoś wytatuował taki malutki krzyżyk tutaj, zamiast na łańcuszku to ma na, na klatce piersiowej.
No ja myślę, że to jest podobnie jak z, jak z przykazaniem nie wzywaj imienia Pana Boga swego nadaremno. To znaczy jest pewien szacunek, który mamy do, do, do świętych rzeczy, do świętych postaci. Dla katolików, dla ludzi wierzących krzyż czy postać Matki Najświętszej jest, jest rzeczą świętą, prawda? Nie, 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 nie umieszcza się takich symboli, nazwijmy to tak ogólnie, byle gdzie.
No tak, ale, ale, no ale ktoś powie, że jeżeli nasze ciało jest świątynią Ducha Świętego, no to umieszczenie na, na, na własnym ciele takiego wizerunku nie, no nie będzie gdzieś byle gdzie, nie?
Nadaremnie. No ale analogicznie mogę powiedzieć, że ja z, z miłości do swojej mamy będę nosił wytatuowaną mamę swoją, obraz jej mamy.
Bo to jest chyba kwestia też pe- pewnej, e, pewnych norm, nie?
No. Pewnego smaku też, pewnego szacunku.
Jakiś, no.
No. To, że, to, że tatuaże stają się czymś po, powszechnym, nie mówię o tatuażach e, świętych postaci, to, że w ogóle tatuaże stają się czymś powszechnym, nie znaczy, że, staje się, że, że przez to rozpowszechnianie stają się czymś normalnym, prawda? Bo, bo normą nie jest to, co, co robi większość. My, my musimy pewien smak, pewien kanon e, zachować, pewien, pewien no, szacunek dla, dla świętych wizerunków i świętych postaci. Niektórzy noszą y, naprawdę święte postaci czy, czy krzyżyki y, tylko dla, dla czystej ozdoby. To nie jest dla nich żaden, żaden, nie ma, nie ma tam podłoża związanego z wiarą, prawda? Tylko ozdoba.
No.
No, no trudno no, tutaj akurat dawać przykłady jakichś konkretnych osób, no ale wiemy dobrze, że, że nie zawsze osoba, która nosi ten nosi krzyż <laughs> nawet publicznie, jest osobą wierzącą.
No.
Co więcej, niektórzy noszą jeszcze, żeby, żeby zbezcześcić ten krzyż.
No to tak chyba tyle. Tutaj no, jeżeli ktoś jest osobą wierzącą i ma kontrowersje odnośnie czy, czy nosi, czy nie nosi, to znaczy, że gdzieś...
No. Myślę, że nie godzi się, nie godzi się, tak bym to, tak bym to nazwał, że nie godzi się tatuować świętych postaci.
Aha. No właśnie, nie wszystko trzeba rozpatrywać od razu w kategoriach grzech, nie grzech. Czasami po prostu nie wypada pewnych rzeczy, nie? To, tak jak ojciec mówi, nie godzi się, no.
No, nie, no nie godzi się. No, żeby krzyż sobie wytatuować, postać Matki Najświętszej, no nie godzi się.
Pokój i dobro.
Pokój i dobro.